Dzień dobry, witam Was serdecznie z mojego wozu operacyjnego Fiat Cinquecento. Jedziemy do Latchorzewa na bazę i mamy zlecenie na podnośnik. Będziemy jechać na Sadybę na godzinę, półtorej. Musimy podnieść człowieka do zamontowania reklamy. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie troszeczkę o CKZ-cie, odrobinę, certyfikacie kompetencji, no i pokażę Wam w sumie, jak wygląda jazda takim starszym podnośnikiem. Jeszcze zaraz, teraz jak dojedziemy na bazę, mam 40 minut zapasu, to troszkę go przeczyszczę w środku po ostatnich robotach. No i co? Widzimy się w kolejnej wejścióweczce.
Dobra, moi mili, zaraz ruszamy. Musimy sobie jeszcze tylko na szybko sprawdzić podnośnik. Z racji na to, że jest on używany no, przez nas na wycinkach, rzadko jeździmy nim na zlecenia, ale jednak jeździmy, no to przed każdą robotą staram się go sprawdzić. Tutaj włączyłem pompę hydrauliczną, podpory i sprawdzamy każdy ruch. Sterowanie przełączamy na dół i jedziemy do góry. Pod słońcem może być niewiele widać niestety. O, teraz ładnie nam kosz zasłonił. Góra jest. Wysuw. O, troszkę wody się polało. Wsuw. Góra. Do końca sobie go rozłożymy. I opuszczamy.
Prawo, znaczy lewo. Jest i prawo. Jest. Dobra, zjeżdżamy i spadamy zaraz na robotę. Do jazdy zawsze wyłączamy pompę. Wychodzi na to, że wszystko gra i ja zaraz do Was wracam w następnym ujęciu. Aż by się chciało powiedzieć, że piękne lato mamy tej jesieni. 30 października, moi drodzy, i 18 stopni. No w samochodzie siedzę w krótkim rękawku, na dworze byłaby to troszkę głupota, ale jest naprawdę ciepło i przyjemnie, aż chce się pracować. Tak jak widzieliście, podpory składają się i rozkładają bardzo szybko, jest ciepło, więc olej hydrauliczny i pompa hydrauliczna i olej, który załączamy tym przełącznikiem PTO, no nagrzewa się dosyć szybko. A ten <laughs> midliner to jest na tyle stary sprzęt. Mamy oczywiście tacho analogowe, ale nie mamy nawet, słuchajcie, pasów bezpieczeństwa. Podnośnik w naszej robocie na wycinkach sprawdza się po prostu idealnie, jest świetny. No podstawowa jego zaleta to to, że był tani, druga jego zaleta to to, że jest tani w użytkowaniu. Trzecia niesamowicie ważna sprawa, tak jak my tutaj wycinki miejskie organizujemy, on ma podpory rozstawiane, no tak jak jest pojazd, no, w obrysie pojazdu. Zobaczę jeszcze tylko, czy mi e-toll cyka. No jest, czas trwania przejazdu, przejazd płatny, aktywny, stan konta niski, ale na pewno nam starczy. Ła.
Dlatego nie korzystamy z telefonu podczas jazdy. No i co, moi drodzy, jedziemy na podnośnik w sensie na zlecenie z podnośnikiem do naszej stałej klientki. Wpuścimy człowieka na górę, wziąłem szelki oczywiście. Ja uprawnienia mam udetowskie, tak samo podnośnik jest sprawny, przystosowany. To, że to jest stary sprzęt, to nie miejcie wątpliwości, on wszelkie badania przechodzi. Konserwację ma raz w miesiącu i no pracuje cały czas, więc wiemy, co mamy. No, ale tak się trochę tłumaczę, bo rzadko się widuje tak stare sprzęty na drodze. No i co, wyjeżdżamy na Bogatości na S8, nie będziemy jechać przez miasto, bo troszkę jestem spóźniony delikatnie, a chciałbym jednak o czasie przyjechać. Więc dla tych 15 zł nie będziemy oszczędzać. O, papa. Nie jest to najszybsza maszyna, więc kierowcy współczesnych ciężarówek no niestety delikatnie irytują się na mnie na drodze, ale że sam jestem kierowca zawodowy, na ten moment, na chwilę emerytowany, no to wiem, z czym to się je, jak to jedzie 80, dlatego postaramy się przycisnąć. Czterocylindrowy Perkins, jak słyszycie, brzmi, gra, huczy, buczy, turbo wyje. A to ma tylko 112 koni mechanicznych, ale jakoś jedzie. Nie cisnę go, bo nie rozgrzał się samochód do końca, ale właśnie fajną jego zaletą jest to, że czy w lato, czy w zimę nagrzewa się ten podnośnik bardzo szybko. No i na razie sobie pociśniemy powolutku za innymi. Jak się tak kurczę nagrywa rzadko, sporadycznie, to ciężko czasami się skupić na jednym temacie. Tym bardziej, że jest dużo do opowiedzenia, no ale no tutaj, tak jak widzicie, robota sporadyczna, ale się trafia. Zaletą uważam jest to, bo ostatnio od kilku naszych klientów słyszałem, że na obecną chwilę wynajem podnośników to są jakieś astronomiczne pieniądze, bo jak ktoś ma nowy samochód, no to leasing takiego sprzętu kosztuje krocie. No my dzięki temu, że mamy taki sprzęt, możemy w troszkę bardziej przystępnej cenie usługę zrealizować. Staramy się zawsze dowozić, być na czas. A mi powiem wam szczerze, pomimo tego, że to jest naprawdę ciężarówka mikroskopijnych rozmiarów, mam nadzieję w ogóle, że perspektywa jest dobra. Pomimo tego, że to jest ciężarówka mikroskopijnych rozmiarów, to fajnie się tak raz na jakiś czas przejechać, machnąć, czy trasą, czy miastem. Ostatnio też byłem na Bemowie na robocie, ale to ja sam wlazłem na górę, montowałem baner reklamowy. No sama przyjemność, zwłaszcza takim staruszkiem.
No i co, moi drodzy, ja dalej robię certyfikat kompetencji. Miałem 30 października go skończyć, ale no nie udało mi się z racji na inne obowiązki. No i w sumie fartem szkoła, w której ja robię, przeszła na nową platformę do szkoleń, więc robię cały kurs od nowa, ale idzie mi to dużo lepiej. No i myślę, że w tym tygodniu będę się już zapisywać na egzamin. Jezu, zapomniałem, jak tu jest głośno. No i w tym tygodniu będę się zapisywać, mam nadzieję, na egzamin. Już skończyłem całą teorię, teraz jeszcze zadania praktyczne powtórzyć i będzie wszystko cacy. Możecie trzymać kciuki. Myślę, że w następnym odcinku zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo, ale albo pogadamy sobie konkretnie o tym sprzęcie, tak go sobie przejrzymy, pokażę wam, co i jak się tu obsługuje, bo w sumie to jest trochę transportowe i myślę, że warto, żebyśmy przyjrzeli się tej renóweczce. Albo już pogadamy sobie o tym, jak wygląda CKZ, chociaż zanim będę znać wyniki mojego egzaminu, no to myślę, że około miesiąca, czyli na koniec listopada będę wiedzieć. Także tak to, moi mili, wygląda. Ja myślę, że za pół godziny będę na zleceniu. No i trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło. Na zleceniu nie będę nagrywać, no bo mam człowieka na górze, muszę się skupić, nie będę się wygłupiać. Ale jak jestem sam, to z przyjemnością sobie do was pogadam. Może macie, kurczę, jakieś pytania. Wiem, że oglądalność spada. Jak się w algorytm YouTube'a człowiek nie wgryzie i wyjdzie spoza tego algorytmu, ale jakoś się za bardzo tym nie przejmuję, bo to no sama frajda raz na jakiś czas nagrać, jak jest możliwość. Także nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania, cokolwiek, napiszcie w komentarzu. Spróbuję odpowiedzieć, nawiążemy jakąś relację. No a tymczasem ja wjeżdżam na łuk na Konotopie. I myślę, że albo się zobaczymy na Sadybie, albo już może wracając się do was odezwę. Co wy na to? No, także do usłyszenia, moi mili. Na prawy pas, bo jedziemy troszkę wolniej od całej reszty. Nie wiem jeszcze, jak będziemy wracać. Zależy od korków, czy przez miasto, czy trasą, bo teraz w ogóle rok 2023 jest dla Warszawy bardzo nieszczęśliwy, jeżeli chodzi o korki. I no, praktycznie nie ma pory, może poza godziną między 10 a 11 i później po 19, że da się przez miasto normalnie przejechać. Dobra, tu zmykamy, uciekamy.
O matko. No tak, taksówki. I wracamy. No, nie wracamy, bo ktoś tu jest. Posprzątałem trochę samochód, nie był to żaden detailing, a pewnie specjaliści od sprzątania samochodów za każdym razem, znaczy jakby zobaczyli, jak ja sprzątam, to by się złapali za głowę. Po prostu, no co, przetarłem plastiki, odkurzyłem trochę auto w środku, żeby nie było nieprzyjemnie. Ale już wcześniej co? Kiedyś wyprałem w nim tapicerkę bonetem. Nie jest to w żaden sposób idealne czyszczenie tapicerki, ale jak na moje potrzeby jest w zupełności wystarczające. Sorry w ogóle, że krzywo siedzę, tak się opieram tutaj na podłokietniku i trochę perspektywa mogła być zakrzywiona przez to. No ale przetarłem plastiki. Raz na 2-3 tygodnie można to spokojnie zrobić. No wiecie, ten samochód też tak jak my na wycinkach z niego korzystamy, no to on dosyć mocno się brudzi w środku, jednak się w butach wejdzie czy coś i żeby wstydu nie było, no to należy o swoje dbać. Jeszcze teraz tylko go przed zimą może na myjnie zabrać. No ale tak o, no i mamy Sadybę, ulicę Powsińską. Będziemy mieć pracę no, przy samej Sadybie Best Mall. Zobaczymy, ile się zajdzie. Klientka mówiła, że godzina, półtorej. Ale u nas jest tak, że klient ma nas na 3 godziny, tak czy siak, bo się płaci za 3 godziny plus dojazd. Opłata wstępna. Uważam, że to jest fair w stosunku do samych siebie i w stosunku do klienta również, bo czasem jak się coś przeciągnie, jakaś robota, to też nie ma spiny, że o Jezu, bo muszę jechać czy coś. Nie, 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 na spokojnie. Tym bardziej, że no to jest taka dodatkowa forma działalności, wsparcie budżetu domowego, ale jak najbardziej zawsze profesjonalnie podchodzimy. Firm z podnośnikami jest dużo w Warszawie, więc też konkurencja jest dosyć spora na wzięcie nowego pojazdu w leasing za 1 000 000 złotych bez nagranej roboty. To byłaby trochę lekkomyślna sprawa. No tam mamy ciężarówkę, więc uciekamy. A jeszcze niedawno na troszeczkę większej solóweczce pracowałem, tylko nie jeździłem po sklepach, a raczej miałem transporty od do. Bardzo dobrze wspominam tę pracę, kurde, fajnie było, no ale okoliczności mnie zmusiły do zmiany i absolutnie nie żałuję. Chociaż tak mi się kurczę marzy, żeby jakąś taką robotę znaleźć dodatkowo, wiecie, na pół etatu, na 1/3 etatu, raz, dwa razy w tygodniu pojechać gdzieś, nawet gdzieś z nocką jedną. Nie byłby to problem. Tak po prostu, żeby dla fanu sobie pojeździć, coś tam zarobić, dać komuś zarobić. Bardzo by mi to odpowiadało.
I ciekawe, czy autobus nam wjedzie? Nie wjedzie nam. Bardzo mnie to cieszy. Podziękujemy. No, a my... Ja wiem, że powinno się hamować silnikiem i w ogóle. A my się będziemy tutaj ustawiać. No, wybaczcie, telefon. 35 minut, 8 zł. Zakończ przejazd. Zamknij. Dobra, dzwoniła klientka, więc ja się tutaj pakuję. Tyłem nie będę tego pokazywać, ściągam kamerę i słyszymy się później. No dobrze, mili Państwo, no to zlecenie zakończone sukcesem, nowy baner zamontowany wraz ze zdjęciem poprzedniego banera. Tutaj bardzo wykwalifikowany chłopak pracuje i ogarnia te banery. Tutaj jak przyjeżdżamy do tej klientki, ze zdjęciem banera i zamontowaniem nowego, godzina 15 minut. Zielone, nasza chwila chwały. Także ja jestem bardzo zadowolony. No i co? I o, jakie piękne Porsche. Jakie cudowne maleństwo. Ja jestem bardzo zadowolony. No i teraz co? Jedziemy. Ze względu na to, że pora jest jeszcze w miarę wczesna, to uda mi się zdążyć przed korkami, co mnie bardzo cieszy. Kwestia powrotu do domu, teraz na bazę jeszcze ogarnąć ten sprzęt. To muszę jedną rzecz jeszcze w busie, w tym zielonym zrobić. I co? I fajrant na dzisiaj. Fajna robota. Mam nadzieję, że mimo otwartego okna mnie słyszycie w miarę dobrze, bo nie nagrywałem jeszcze w tym samochodzie. I nie wiem, jak to wygląda, troszkę się plastiki odzywają. Ale tak, moim zdaniem robota operatora podnośnika koszowego, jeżeli nie ma żadnych wymagań, jeżeli chodzi o, moi mili... Kurczę, brakuje mi słów. Nie ma żadnych utrudnień przy zleceniu linii energetycznych, nie wiem, bardzo bliskie odległości od ściany czy coś. To jest to jedna z bardziej spokojnych prac, pomijając świadomość tego, że ma się człowieka na wysokości kilku bądź kilkunastu metrów. Bardzo spokojna praca. Chyba mnie nikt nie wpuści. No dobrze, no to już zostaniemy sobie tutaj.
Bardzo spokojna praca, no żeby... Kurczę, co ja robię? Wycieraczki. Żeby zostać operatorem podnośnika koszowego, no to trzeba zdać badania udetowskie, wtedy się no w Urzędzie Dozoru Technicznego dostaje się taką kartę, która jest ważna z dowodem osobistym. To się nazywa podesty ruchome przejezdne, o ile mnie pamięć nie myli. Operator podestu ruchomego przejezdnego. No i cała filozofia tak naprawdę. Kwestia wyczucia sprzętu, bo na takim sprzęcie, gdzie mamy praktycznie samą hydraulikę, pracuje się zupełnie inaczej niż na sprzęcie, gdzie są joysticki. Ten drugi mój podnośnik, mimo że też stary, no to ma już joysticki, więc tam jest elektronika. I to jest zupełnie inna precyzja pracy. I ogólnie to na joystickach te sprzęty z joystickami są dużo bardziej precyzyjne, ale w momencie jak ktoś się wyspecjalizuje nawet w takich głupich pałeczkach, jak my tutaj mamy, na tym staruszku, to idzie bardzo delikatnie i przyjemnie operować takim sprzętem. Czy będąc samemu w koszu, czy będąc na dole i sterując po prostu kimś. O. Wszyscy jak widać w pośpiechu, każdy zapierdziela. Mam nadzieję, że ten odcinek wam pasował. Jeszcze go nie kończę, jeszcze się z wami będę żegnać, ale to zrobimy na bazie. No i chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Do usłyszenia wkrótce. Moi drodzy, ślicznie wam dziękuję za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo, że wpadnie mi jakiś pomysł, okazja do nagrania, do pokazania wam tego, co robię związanego z ciężarówkami. No i co? Ja w sumie zobaczę jeszcze tylko, czy się nie grzeją żadne koła w podnośniku, bo tak to wszystko jest ok. On ma nowe opony, ale warto raz na jakiś czas sprawdzić, zobaczyć po trasie, czy wszystko w porządku. Także co, dziękuję wam ślicznie i do zobaczenia następnym razem. Hej!